W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, który wskrzesił z martwych Jezusa i przywrócił do życia nasze śmiertelne ciała mocą swojego Ducha, niech was napełni pokojem i pozostanie z wami. Zgromadziliśmy się na płycie Wojskowego Portu Lotniczego, aby powitać na polskiej ziemi prochy prezydentów Rzeczypospolitej na uchodźstwie Władysława Raczkiewicza, Augusta Zalewskiego, Stanisława Ostrowskiego. Wierzymy, że śmierć naszych braci jest początkiem nowego, lepszego życia, a nasza rozłąka z nimi przejściowa. Ufamy, że spotkamy się znowu z nimi w domu naszego Ojca. Módlmy się. Panie Jezu, nasz Zbawicielu, Ty wydałeś się na śmierć, aby wszyscy ludzie mogli dostąpić zbawienia i przejść ze śmierci do życia. Pokornie Cię błagamy, abyś pocieszył wszystkich, którzy modlą się za świętej pamięci Władysława Raczkiewicza, Augusta Zalewskiego i Stanisława Ostrowskiego. Panie święty i nieśmiertelny, który przez śmierć swoją otworzyłeś Twoim wiernym bramy życia, odpuść naszym braciom wszystkie grzechy. Królu przedwieczny, nie oddalaj ich od siebie, lecz swoją zwycięską mocą wprowadź ich do miejsca światłości, szczęścia i pokoju, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
O zabranie głosu proszę prezesa Rady Ministrów pana Mateusza Morawieckiego.
Wielce szanowne rodziny i bliscy naszych prezydentów na uchodźstwie, panowie ministrowie, państwo parlamentarzyści, ekscelencje, drodzy harcerze, żołnierze, oficerowie, wszyscy uczestnicy tej doniosłej uroczystości. Drodzy rodacy, dzisiaj jest wielki i ważny dzień. Dziś na łono ojczyzny z powrotem przybywają trzej nasi prezydenci na uchodźstwie. Władysław Raczkiewicz, August Zaleski, Stanisław Ostrowski. To oni w mrocznych czasach niewoli komunistycznej przechowywali insygnia Rzeczypospolitej. To oni wraz z innymi działaczami na uchodźstwie byli depozytariuszami pamięci, depozytariuszami ciągłości państwa polskiego, a także strażnikami nadziei. To właśnie także dzięki ich wytrwałości naród polski trwał przez dziesięciolecia niewoli komunistycznej. I dotrwał. Dotrwał do roku 1989, kiedy zawitała do nas jutrzenka wolności. Ale nie moglibyśmy do tego czasu wolności dotrwać, gdyby nie wysiłek pokoleń. Tutaj w kraju, ale także za granicą. Tam za granicą los pozostawił naszych najwspanialszych synów i córki po II wojnie światowej. To właśnie oni wszyscy starali się przechować pamięć, świadczyć o prawdzie i nadziejach narodu polskiego na odzyskanie wolności. To oni, można rzec, budowali tam na uchodźstwie równoległą polis. Równoległą polis, która była zadrą wokół władz komunistycznych, która mówiła o tym, że Polska, która była wprawdzie na mapie, to nie jest ta wymarzona, wolna Polska, o którą biły się pokolenia Polaków w XIX wieku, za którą umierali nasi przodkowie, walcząc o niepodległość w latach 1918-1921.
O tą Rzeczpospolitą, która była w sercach wszystkich Polaków. Dziś po długiej podróży nasi prezydenci na uchodźstwie, prezydenci Rzeczypospolitej, Władysław Raczkiewicz, August Zaleski i Stanisław Ostrowski wracają na polską ziemię. Wracają tu, gdzie jest ich miejsce. Wracają i będą tutaj spoczywać w spokoju na zawsze i będą jednocześnie na zawsze świadkami prawdy, ciągłości i marzeniu o Wielkiej Rzeczypospolitej. Cześć ich pamięci.
Dziękujemy panu premierowi. O zabranie głosu proszę pana posła profesora Zbigniewa Girzyńskiego.
Zacne rodziny czcigodnych, chowanych dziś prezydentów Rzeczypospolitej. Panie premierze, państwo ministrowie, szanowni zebrani, biada nam zbiegi, żeśmy w czas morowy lękliwe nieśli za granicę głowy. Tymi słowami Adam Mickiewicz na kartach Pana Tadeusza starał się tłumaczyć fenomen pierwszej wielkiej emigracji po powstaniu listopadowym. Prezydenci Rzeczypospolitej, których doczesne szczątki dziś wracają do ojczyzny, nie byli zbiegami. Władysław Raczkiewicz w 1939 roku, ówczesny wojewoda pomorski, a wcześniej marszałek Senatu i prezes Światowego Związku Polaków z Zagranicy, został wyznaczony przez rząd Rzeczypospolitej, aby jako delegat wyjechać do Stanów Zjednoczonych i tam przekonywać opinię międzynarodową, amerykańskich polityków i Polonię do pomocy walczącej wówczas z niemieckim, a zaraz wkrótce także z sowieckim najazdem. August Zalewski przez Rumunię dostał się do Francji, gdzie wszedł w skład rządu generała Sikorskiego, pełniąc służbę jako minister spraw zagranicznych. Stanisław Ostrowski Przed wojną w 1939 roku prezydent Lwowa postanowił zostać z mieszkańcami tego miasta do końca. Wbrew obietnicom władz sowieckich składanych przy kapitulacji, został aresztowany i zesłany do łagrów. Z nieludzkiej ziemi wydostał się dzięki armii generała Andersa. Przeszedł z nią cały szlak bojowy jako wojskowy lekarz. Edward Raczyński. Od 1934 roku ambasador Rzeczypospolitej przy rządzie jej królewskiej mości w Wielkiej Brytanii. Przez cały okres II wojny światowej walczył na arenie międzynarodowej o polską sprawę. Kazimierz Sabat, żołnierz września 1939 roku. Wraz ze swoim dowódcą, ówczesnym pułkownikiem, a wkrótce generałem Stanisławem Maczkiem przedostał się na emigrację, by tam kontynuować walkę. Ryszard Kaczorowski, harcerz Szarych Szeregów, aresztowany w 1940 roku przez NKWD, skazany na śmierć. W oczekiwaniu w celi śmierci spędził ponad 3 miesiące, zanim trafił do łagrów, z których wydostał się, by z armią generała Andersa walczyć pod Monte Cassino. Prezydenci Rzeczypospolitej nie byli zbiegami. To rycerze, których Bóg, tchnięty upadkiem Polski, wspierał walczących za najświętszą sprawę. Za sprawę, o którą modlili się słowami obozowej modlitwy napisanej przez żołnierzy Września, przez kapitana Adama Kowalskiego. O Boże, skrusz ten miecz, co siekł nasz kraj, do wolnej Polski nam powrócić daj, by stał się twierdzą nowej siły nasz dom, nasz kraj. Dziś nasz dom, nasz kraj, dzięki decyzji rządu Rzeczypospolitej upomniał się o naszych narodowych bohaterów, o prezydentów naszego państwa, którzy wracają do kraju. Byliście, prezydenci Rzeczypospolitej, niczym Prometeusz, który wykradł bogom ogień, aby go przekazać ludziom. Wy wykradliście atrybuty naszej suwerenności z rąk najeźdźcy niemieckiego i sowieckiego, aby przekazać je pokoleniu wolnych Polaków na ręce pierwszego w wolnych wyborach wybranego prezydenta naszego kraju.
Wielki polski patriota Ignacy Krasicki, który patrzył na tragedię upadku Rzeczypospolitej i rozbiorów, uczył: święta miłości kochanej ojczyzny, czują cię tylko umysły gorliwe, dla ciebie zjadłe smakują trucizny, dla ciebie węzy, pęty niezelżywe. Ten wielki Polak był zwolennikiem obchodzenia święta Konstytucji 3 maja. To w pierwsze obchody tego święta w 1792 roku napisał specjalną hymn na tę okoliczność. A był to trudny moment, bo już za kilka dni zdrada targowicka ściągnęła na Polskę zaborców, którzy zakończyli żywot naszego państwa. Państwo upadło, ale jak trafnie zauważyli przedstawiciele Warszawskiej Szkoły Historycznej, odradzało się w upadku. I to odradzające się państwo miało fundament w postaci Konstytucji 3 maja. Twórcy tej konstytucji mieli wielkie marzenie, aby w stolicy naszego kraju stanęła świątynia, będąca wotum wdzięczności za walkę narodu polskiego. Państwo upadło. Powstało dopiero po 123 latach. Po kolejnych 100 dopiero ta świątynia stanęła w stolicy naszego kraju. Ale dziś otwiera swoje wrota, otwiera swoje mury, aby spoczęli w niej prezydenci Rzeczypospolitej wracający z emigracji. Ich emigracyjny towarzysz Jan Lechoń pisał w hymnie Polaków z zagranicy: Twych wielkich mężów przykład doskonały, Twych bohaterów wielbię święte kości. Widzę Twą przyszłość pełną wielkiej chwały, zwycięstwa dobra i sprawiedliwości. Dziś wracają, bo spełniło się ich wielkie marzenie do wolnej Polski. Polski, o której Józef Piłsudski, gdy otwierał Sejm Ustawodawczy w 1919 roku, mówił, że wolny Sejm będzie wreszcie w domu swojego ojczystego panem i gospodarzem. Lechoń wzdychał: da Bóg nam zasiąść kiedyś w Polsce wolnej, od żyta złotej, od lasów szumiącej. Do takiej Polski dziś wracacie.
Wracacie i gdy my dzisiaj będziemy wracać do naszych domów, spoglądając przez okna pociągów, samolotów, na zagonów szarzyznę, ktoś w naszych sercach wykuwać będzie toporem naszą ojczyznę. To wy wykuwaliście swoją niezłomną postawą na emigracji ojczyznę w naszych sercach. Chwała prezydentom Rzeczypospolitej wracającej z uchodźstwa do wolnej Polski.
Bardzo dziękujemy panu posłowi.
Kompania, baczność! Na ramię broń! Prezentuj broń! Na prawo patrz!
Szanowni Państwo, za chwilę trumny zostaną przeniesione do pojazdów, a następnie kolumna pogrzebowa w asyście policyjnej i wojskowej uda się do Świątyni Opatrzności Bożej.
Szanowni Państwo, uroczystość powitania prezydentów Rzeczypospolitej Polskiej na uchodźstwie dobiegła końca. Bardzo Państwu dziękuję za udział w dzisiejszej uroczystości.
Kompania, baczność! Na ramię, broń! Czwórki w prawo, zwrot! Za mną! Marsz!